Siemanko, słuchajcie, dzisiaj chciałem poruszyć pewny temat, który wiąże się z tym, jaka jest tak naprawdę prawda względem tego, co widać często na ulicy i tym, co widać przede wszystkim w internecie. I tym później, co się rodzi w głowach młodych osób, ale nie tylko młodych osób, ale również osób, które mają pewien obraz tego, jak to jest prezentowane, jak to wygląda, względem tego, jak to wygląda rzeczywiście. I dlaczego, tak samo jak tytułowo, dziewięćdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu ośmiu procent osób podnosi porażkę w biznesie i nie mówię tu tylko o biznesie online, który ja na przykład aktualnie prowadzę. Słuchajcie, generalnie trzeba tu zacząć tak naprawdę od podstaw i zrozumienia tego, jak dzisiejszy świat trochę funkcjonuje. Mamy social media, które są mega przepompowane i takie właśnie M cztery samochody sportowe nie są już niczym specjalnym, przez co wizja tego, jaką nakładacie na siebie presję względem siebie, swoich oczekiwań co do życia i do tego, jak to wygląda, jest zupełnie inna. Bo ja dzisiaj, posiadając samochód, o którym zawsze marzyłem, zastanawiam się, dlaczego tylko jeden, albo dlaczego tylko no, cztery w moim przypadku, albo dlaczego jakby taki, a nie inny. I to wszystko jakby sprawia, że zastanawiamy się w sumie, czy robimy to dla siebie, czy robimy to dla kogoś i czy jest nam to w ogóle potrzebne. I naszła mnie taka rozkmina, żeby o tym chwilę poopowiadać i powiedzieć, jak to wygląda w praktyce, bo tu chodzi o to, żeby pokazać, jak to wygląda naprawdę, a nie jak jest to pięknie pokazane w internecie. I możesz powiedzieć, Daniel, okej, no to teraz mówisz, jak to wygląda, a na co dzień wrzucasz M cztery i tak dalej. Tak, bo jest to potrzebne, żeby mieć gaz do działania, o tym powiem później, bo trzeba mieć w sobie ten gaz i trzeba być trochę pojebanym, żeby robić grube rzeczy i to nie może być tak, że sobie posiedzisz godzinę dziennie przy komputerze, czy w zależności jaka to jest działalność, tylko naprawdę musisz tym żyć. Musisz dosłownie, jak siedzisz na kiblu, to o tym myśleć przez długą część swojego życia, żeby dojść do jakichkolwiek rezultatów, nazwijmy to jakimś sukcesem mniejszym lub większym. I teraz wyjdźmy z punktu tego, jaka wydarzyła się sytuacja kilka dni temu, która skłoniła mnie do tej refleksji dzisiaj. Kilka dni temu, zresztą jak oglądacie kanał, to wiecie, że często przyjeżdżają kursanci, którzy byli na przykład na mentoringu, przyjeżdżają do mnie, do Gdańska, żeby nagrać na przykład materiał, czy przyjeżdżają podziękować za to, że działają z nami, czy po prostu opowiedzieć ich historię. Ale mimo wszystko nie wszystkim się udaje, a nawet powiem, jest duża część osób, którym się nie udaje. I dzisiaj chciałem powiedzieć, dlaczego tak jest, dlaczego się tak dzieje, jakie są oczekiwania osób względem tego, jaka jest rzeczywistość. Więc zacznijmy od tego, że jakikolwiek biznes nie prowadzisz, to trzeba pamiętać, że jest to biznes i że nie jest to nigdy, nie ma takiej możliwości, nie ma magicznych sposobów na zarabianie pieniędzy. To jest pierwsza rzecz. Są takie rzeczy jak trendy, jak jakby możliwości, jakie oferuje dzisiejszy świat i można je wykorzystać. Ale jeżeli ty nie masz podejścia, nie masz mindsetu i nie jesteś nastawiony na to, żeby w ogóle rezonować z takim środowiskiem biznesowym i myślisz, że przyjdziesz, poklikasz, czy otworzysz pierwszy lepszy biznes, bo teraz jest na to trend, fala i zarobisz z tego miliony, no to przykro mi, ale jeżeli tak myślisz, to jesteś w dużym błędzie. Bo każdy z tych biznesów, a prowadziłem różne, ma swoje plusy, ma swoje minusy, natomiast każdy dalej jest biznesem. Ty jesteś odpowiedzialny za to, co robisz, za to, co wkładasz na rynek, za to, co z niego wyciągasz i tak naprawdę to od ciebie zależy, czy to będzie Z sukcesem prowadzone czy nie. I teraz, załóżmy, odwołując się do e-commerce'u, mamy sytuację, w której przyjeżdża do nas chłopak, który żeby się z nami spotkać, podziękować i tak dalej, ale on nie osiąga wyników. I mówi: Daniel, no spoko, spotkajmy się i tak dalej. W sensie sam zaproponował, że będzie w Gdańsku, żeby się złapać, bo to zawsze jakby z każdym chętnie chcemy się spotkać, niezależnie od tego, czy generuje wyniki, czy nie. I mówi: okej, no tylko w sumie to nie nagramy żadnego materiału, bo u mnie nie ma tego sukcesu, nie? Ja mówię: stary, ale to nie chodzi o to, żeby nagrywać tylko same sukcesy, tylko żeby pokazać, jak to wygląda naprawdę. Więc pogadajmy o tym, jak u ciebie teraz to wygląda, co się stało, jak to wszystko wyglądało. Nie, no to stary, ja wolę, że tak. I w ogóle był taki pakt przybita piona, że słuchaj, ja tu za rok wracam Camaro, tak? Powiedział, że na przykład też ma zajawę motoryzacją, mówi, ja tu za rok wracam Camaro, bo jestem zgrzany na działanie. No okazało się, że ta osoba jakby w naszym modelu też założenie jest takie, że tych produktów trochę trzeba przetestować. Ta osoba przetestowała tylko jeden produkt. Mimo że przeszła całe szkolenie, całe wdrożenie, wszystko to przetestowała jeden produkt, więc szansa na jej powodzenie też no stosunkowo mamy osoby, które przetestują jeden produkt i trafią, ale to są bardzo pojedyncze przypadki. No i teraz po prostu jakby jest taka sytuacja, w której jakby on ogarnia swoje życie, robi jeszcze inne tematy po to, żeby docelowo wrócić do e-commerce'u, bo jest mega zajarany, mega zgrzany, żeby to robić, ale potrzebuje chwili na oddech. I teraz prawda jest taka, to, że widzicie, jak wygląda rzeczywistość w internecie, to ona tak w prawdziwym życiu nie wygląda. I więcej osób ponosi porażkę niż ponosi powodzenie, czy też sukces. Jest to spowodowane bardzo prostym czynnikiem. Ludzie jakby wizualizują sobie, jak to będzie wyglądało, kiedy założą biznes i tak dalej, ale nie widzą tego wszystkiego, co się dzieje pod spodem. Tego trudu, pracy włożonej w to wszystko i de facto tego, że każdy biznes praktycznie może działać, może być rentowny mniej lub bardziej, natomiast on wymaga mega dużego poświęcenia. I żeby to sobie porównać, jeżeli przychodzicie na, załóżmy, że chcecie być, nie wiem, dentystą, idziecie na studia, później praktyki, jakiś doktorat, wszystko, co jest potrzebne, nawet nie chcę wymieniać, bo nie znam się na tym. Ale w każdym razem jest tam szereg czynności, zarówno do nauki, do wdrożenia, do wykonania, a później jest jeszcze ryzyko biznesowe, gdy chcecie otworzyć na przykład własny salon, tak, czy dentystyczny, czy cokolwiek by to było. Więc jest to owiane dalej ryzykiem. I teraz ktoś uczy się, załóżmy, e-commerce'u. No i tutaj mamy sytuację, w której ktoś przychodzi, uczy się, nie wiem, pół roku, trzy miesiące, dwa miesiące, myśli, że wie wszystko, ale tak naprawdę zanim on się wdroży, zanim zacznie z tym działać, mija już jakiś czas. I to może minąć czasami dwa miesiące, czasami sześć miesięcy, czasami osiem miesięcy. Kiedy ja zaczynałem się interesować tematem, to mi zajęło osiem miesięcy od pierwszego rozpoczęcia interesowania się tematem realizacji pierwszych materiałów szkoleniowych do wygenerowania jakichś sensownych sprzedaży. I tu jest pierwsza sprawa. Jesteśmy dzisiaj przesyceni short form contentem, TikTokami, tym, że jak mamy film na YouTubie, który nie jest wywalony dopaminą, tak na przykład jak ten, i ten film będzie trwał, nie wiem, zakładam dwadzieścia minut, to większość osób go nawet nie obejrzy do końca, bo nie jest w stanie wytrzymać, obejrzeć merytorycznego materiału, który nie jest pociapany tylko do momentów, w których są same słowa kluczowe, tylko jest ograniczona do płaskich sformułowań, które w miarę tłumaczą, o co chodzi i finalnie chodzi o to, żeby ktoś wyszedł z satysfakcją, że już wie, o co chodzi, ale tak naprawdę to nie wie, o co chodzi. No to dochodzimy do momentu, w którym oczekiwania względem włożonej naszej pracy też są zupełnie inne. I ja się kiedyś zacząłem na tym łapać, kiedy realizowałem różne projekty, że okej, to już nie wychodzi szybko, pach, pach, kolejny, albo to nie działa. No i to tak nie jest. Jakby w ten biznes, czy jakikolwiek inny, trzeba się zagłębić, poświęcić I naprawdę spędzić nad nim czasu, zrozumieć go i nawet lepiej, szczerze, jak ja zawsze mówię, jak ktoś przychodzi i mu nie wychodzi przez pierwsze trzy miesiące, bo on się tyle nauczy, że jak mu wyjdzie w czwartym miesiącu, to on dużo szybciej załapie to biznesowo, będzie wiedział, jak to poukładać. A jak czasami komuś pójdzie za szybko, to oni też potrafią to bardzo szybko stracić, zatracić, bo nie umieją nawet operacyjnie nad tym zarządzać. I teraz jakby sam nawet ecommerce, to co robimy, dla mnie to jest proste, bo ja to robię od lat, dla mnie tam nie ma filozofii względem innych biznesów, to naprawdę jest stosunkowo proste. Ale pod tym słowem prostota kryje się wiele procesów, które ciężko ująć jakby w płaskim na przykład filmie i one wymaga nie tylko jakby szkolenia, które może trwać kilka czy kilkanaście godzin, ale przede wszystkim przerobienia tematów, przerobienia różnych case'ów, wątków, które mogą się wydarzyć tylko w przypadku, jeżeli będziesz to realizował. No i tutaj podam jakby brutalną statystykę. Ona nie jest jakaś dokładna, żeby ktoś nie łapał za słowa, tylko powiem wam ogólnie, jak to wygląda. Jeżeli mamy materiały szkoleniowe, tak, ja sprzedaję kursy, jest to jedna z odnóg mojej działalności. No to powiem wam szczerze, że zdecydowana większość osób nawet nie przerobi kursu do końca. Jakieś trzydzieści procent osób przerobi cały kurs. Teraz pytanie, ile z tych osób, z tych trzydziestu procent wdraża to i zaczyna to robić? Około pięćdziesiąt procent. Ile osób zrobi cały proces do końca? Kolejne trzydzieści procent. Ile osób się podda po pierwszym, na przykład przetestowanym, tutaj mówiąc w skrócie, produkcie? Kolejne pięćdziesiąt procent. I zostaje tak naprawdę ze stu osób garstka trzech osób, które zrobią coś więcej, a tak naprawdę od teorii do praktyki jest bardzo daleka droga, dlatego jestem zwolennikiem praktykowania, bo można jakby opowiadać o biznesie, jaki to on jest nieskomplikowany i że to trzeba zatrudnić od razu specjalistów i że twój, nie wiem, załóżmy sklep musi być idealny, spełniać to. Spoko. Pierwszy wasz sklep nie będzie idealny, pierwsza wasza kreacja nie będzie idealna, pierwsza wasza reklama będzie też tragiczna, ale odpalisz ją, wydasz pierwsze, nie wiem, sto dwieście złotych na kampanię, wyciągniesz wnioski, będziesz wiedział, co można zrobić lepiej, zrobisz sklepów pięć, dziesięć, piętnaście i będziesz robił to dobrze. Jeżeli tego nie zrobisz, to z samej teorii, nawet jak przerobisz jej cztery razy więcej, to wierz mi, że pierwszego sklepu za pierwszym razem nie zrobisz dobrze, albo nawet przeciętnie. Natomiast często jest tak, że im mniej myślisz na początku, tym nawet lepiej, bo jakby te nadmierne myślenie często przeszkadza i powoduje to, że zamiast robić, pchać tematy, to chcesz dopracować coś, co i tak z założenia nie ma sensu. Więc jakby praktyka przede wszystkim i jakby eksperymentowanie, sprawdzanie, co działa, co nie działa na podstawie tego, czego się na przykład nauczyłeś. I teraz tak, jesteśmy przesyceni jakby tym kontentem krótkim na TikTokach i tak dalej. Sam się na tym potrafiłem łapać, że mówię, okej, za wolno, okej, za nudne i tak dalej, ja chcę tu i teraz. I tak samo ludzie mają podejście do wyników. Ludzie widzą to, że ktoś ma, nie wiem, fajny samochód, albo fajne życie, albo fajnie spędza czas i myślą, że to przyszło tak. To jakby zdarza się, historycznie wam powiem, że są osoby, które bardzo szybko generują bardzo dobre wyniki i bardzo szybko zmieniają swoje życie, ale w większości przypadków to są lata. Ja nie mówię, że ty nie zaczniesz zarabiać w perspektywie pół roku, bo możesz jakby jak najbardziej. Są osoby, które potrafią zarabiać po dwóch miesiącach, ale są osoby, które ciężko pracują, a tych efektów nie mają nawet po trzech, czterech miesiącach. To jest normalne. I na to trzeba się nastawić, więc y, całkowicie chciałbym zdjąć jakby barierę myślenia w ten sposób o biznesie i nieważne, czy to jest ten ecommerce, który ja robię, czy cokolwiek innego, że to jest szybki sposób na pieniądze. I u nas się to sprawdza. Mamy osoby, które pół roku działały i jeszcze nic nie wyszło. Mamy siedem osiem miesięcy, wtedy coś załapuje i dopiero po jakimś roku zaczyna im to fajnie wychodzić. Tak naprawdę konkretnie. Ale dlaczego?
Bo te osoby były gotowe na to, a to, co ich jakby trzymało w ryzach, żeby nie wyjść z tego flow pracy, to było dosłownie bycie w tym samym pokoju. I to jest jakby pradawne powiedzenie rodziców, z kim się zadajesz, taki się stajesz. To jest powiedzenie, z którym się w stu procentach zgadzam. Jeżeli będziesz siedział w pokoju z osobami, które ciągną cię w dół, mówiąc wprost, już nie wymieniając, co one dokładnie robią, to będziesz szóstą. Jeżeli natomiast siedzisz w pokoju z osobami, które robią to, co ty chcesz robić, jakby widzisz, że im to wychodzi, jeżeli ty to, w to wierzysz, to jakby nie ma wyjścia, że prędzej czy później ci to nie wyjdzie. I takich przykładów mieliśmy kilka. Chociażby Łukasz, możecie obejrzeć sobie z nim materiał. Łukasz był naprawdę długo, przez jakiś czas się opierdzielał, dostał trochę taką reprymendę, że no Łukasz, jak chcesz to robić dobrze, to rób to dobrze, a nie na odpierdziel. I działa. Łukasz sam powiedział, stary, ja siedzę na spotkaniu co wtorek ze wszystkimi i widzę, że im wychodzi, oni startowali ze mną. Dlaczego ma mi nie wyjść, skoro ja robię to samo, tą samą techniką i powiedzmy, że nawet trochę gorzej albo trochę lepiej momentami? Zasada logiki mówi, że prędzej czy później wyjdzie, jeżeli coś działa z założenia, no bo trzeba przyjąć, że jakiś biznes działa, ty w niego wierzysz i widzisz perspektywę, że on działa. A jeżeli to obserwujesz z pierwszej osoby, że ktoś zaczynał z tobą i mu działa, no to na logikę tobie też może wyjść. Ja też jak zaczynałem, widziałem wyniki pierwszych osób, to ja powiedziałem, dobra, ja tu za pół roku chcę być najlepszy w tej grupie. Byłem. Miałem też proste podejście i z założenia często mi ktoś mówi, że jestem jebnięty pod względem robienia rzeczy, bo jak się na coś uprę, to robię to po prostu w jakiś sposób do upadłego. Jeżeli się na coś naprawdę zawezmę, to robię to w taki sposób do momentu, do którego nie odpuszczam, dopóki nie osiągnę zamierzonego celu. I to jest jakby cecha, którą każdy z Was musi mieć, albo mieć zalążek tej cechy, to jest po prostu wytrwałość w działaniu. No i wiara w to, co się robi. Czyli znajdujemy biznes, który nas interesuje, który nas działa, który nas jara w jakiś sposób, bo to też nie można robić rzeczy dla pieniędzy, bo to wtedy nie wychodzi. Gdybym robił rzeczy tylko dla pieniędzy, to bym już tego dawno nie robił, bo, bo bym się po prostu nie chciało i bym żygał tym wszystkim. Jeżeli wy tego chcecie, konkretnie biznesu, w ten sposób pracować i tak dalej i wiecie, że to działa, bo macie potwierdzenie realne z rynku, że to funkcjonuje, od osób na przykład, które zaczęły z wami, które też startowały niedawno, a nie opowiadają bajki, no to się okazuje, że macie mocne przekonanie wewnętrzne też, że to się prawdopodobnie wydarzy. I nie wchodząc w jakieś, wiecie, księżyce, afirmacje i tak dalej, otaczasz się ludźmi, którzy robią robotę, mają wyniki, wiesz jak to robić, wiesz jaka jest droga do tego, żeby cię do tego doprowadziła, to prawdopodobnie to zadziała. I też jakby nigdy nie chciałem budować jakiejś firmy, która miałaby zmienić świat i życie, bo nie jest to moim celem. Moim celem jest jakby zbudowanie sobie takiego zaplecza biznesowego, które daje mi frajdę, daje mi spokój, daje mi wystarczające środki do życia. Nie będę drugim Elonem Muskiem i nawet nie aspiruję, żeby być, bo nie chcę wymyślać teorii spiskowej i poświęcać życie dla jednego projektu, który albo będzie Lambo, albo będzie Szambo. W sensie i tak czasami jest takie podejście, ale nie robić tego w tak skrajny sposób, że poświęcam się na jakiś projekt w stylu inżynieria na całe życie i nie wiadomo, czy to w ogóle wyjdzie. Raczej szukam metod, które wiem, że działają i po prostu angażując się biznesowo w sprawy w taki sposób, w jaki się angażuję, robię je tak do momentu, aż póki zaczną działać, jeżeli one mają perspektywę działania. No i to zazwyczaj po prostu działa. Jeżeli handel działa, to wiem, że jeżeli się w niego zaangażuję, to będzie działało. Jeżeli wiem, że transport działa, ale jest duża konkurencja, to będę lepszy od konkurencji, też będzie działało. Na tej zasadzie jakby jeżeli chodzi o moje podejście. I teraz wracając do głównego wątku. Dlaczego jest tak, że większości osób nie wyjdzie? I to nie jest przez to, że coś nie działa, tylko ludzie po prostu mają do tego złe podejście, bo to trzeba podejść do tego tak, jak do robienia formy na siłowni. Ja chodzę na siłownię chyba z siedem lat, stale. Nie trzymam diety, dobra, ostatnio robię redukcję, pierwszy raz w życiu.
Ale po prostu na nią chodzę, jakby i tyle. Jak, jak już zacząłem chodzić, to na nią chodzę, bo chcę jakiś efekt. Jak przyszedłem na siłownię, to wiedziałem, że po dwóch miesiącach nie będę wyglądał tak, jakbym chciał wyglądać. I tak samo jest tutaj. Nie możesz przyjść, zacząć robić biznesu i myśleć, że za dwa miesiące to będzie wyglądało tak, jak sobie widziałeś na Instagramie czy na obrazku załączonym w internecie. Więc jakby to z założenia już sobie musisz uświadomić, a podejrzewam, że jeżeli oglądasz takie materiały, interesujesz się biznesem, to jesteś świadomy tego, jak to wygląda. I generalnie problem jest taki, że ludzie nie chcą się uczyć. W sensie ty chcesz zarabiać duże pieniądze, ale nie chcesz nauczyć się umiejętności, które pozwolą ci zarabiać duże pieniądze. Bo jeżeli chcesz prowadzić sklep internetowy, który zarabia, nie wiem, sto tysięcy złotych miesięcznie, to tam jest szereg czynności, które musisz potrafić. I nawet jakby ci się udało zbudować sklep z produktem, z kreacjami, które działają, to nawet jakbyś dostał do rąk takie narzędzie w postaci generującego sklepu, to byś nie potrafił tym w żaden sposób zarządzać. I musiałbyś przejść proces, w którym ten sklep zarabia piątkę, zarabia dychę, zarabia dwadzieścia, zarabia trzydzieści. Bo prowadzenie biznesu to jest stale gaszone, to przez długi czas jest stałe gaszenie pożarów, które wydarzają się każdego dnia o każdej porze doby. Przykładowo może być sytuacja, że wszystko jest pięknie, a za dwa dni coś się wykrzaczy, dostaniesz bana na konto, tu będzie nieopłacona faktura, tu import się przeciągnie, tu się zrobi problem z cashflow i się okazuje, że ty musisz mieć umiejętności, które jeszcze pozwolą ci przetrwać w takich ciężkich momentach. I to nie jest na zasadzie zniechęcania ci do robienia rzeczy, tylko są po prostu rzeczy, jak wygląda rzeczywistość. I ty musisz sobie umieć z tym radzić. Więc w momencie, w którym to są zabawy na małych liczbach i na małych kapitałach, to jest jakby dobra forma nauki, więc musisz przejść etap, w którym nawet zarabiasz trochę albo wychodzisz na zero, ale uczysz się operować tymi wszystkimi zasobami w swojej działalności. Bo pamiętaj, że robisz to sam, często na początku, pod własną odpowiedzialnością, nie tylko kapitału, ale również jakąś, powiedzmy też prawną, bo sprzedajesz produkty, wprowadzasz je na rynek, czy też świadczysz usługi, nie ma to znaczenia, co do końca jest. No i ludzie nie chcą się uczyć tych umiejętności, tylko chcą jakby stricte pieniędzy i to jest problem, bo jeżeli ty nie chcesz się nauczyć umiejętności zarządzania finansami, operowania na przykład zespołem, jakimś nawet małym zlecania, briefowania rzeczy, ktoś do mnie wysyła maila po import i wysyła mi tam, hej, produkt pięćset. Dobra stary, a który wariant, jakie zdjęcie, jaki transport, może dane do faktury, może dane do wysyłki, jakby nikt się nie domyśli. To są jakby takie podstawowe umiejętności, jak ktoś nie potrafi skleić maila, no to w jaki sposób ma w ogóle zrezonować i zrobić coś tak naprawdę konkretniejszego. Więc podsumowując, musisz mieć sobie głód nauki rzeczy, które czasami są nudne, bo myślicie, że mnie interesują księgowość, podatki. No nie, dla mnie to jest nudne i nie chcę tego robić, ale muszę te rzeczy znać, żeby po prostu lepiej optymalizować swój biznes. Teraz właśnie wracam z kancelarii, żeby dogadywać lepiej tematy współpracy na przykład na procent ze sklepami, żeby lepiej to formalizować, jeżeli chodzi o same struktury. I czy to mnie obchodzi? No w ogóle mnie to nie obchodzi, mam głowę taką po dwugodzinnym spotkaniu, ale ja muszę się tego nauczyć, żeby w konstruktywny sposób myśleć w ogóle o potencjalnych kolejnych partnerach, więc nauka wszystkich takich elementów, jak na przykład budowa sklepu, ok, no musisz się nauczyć, jak to robić, ale docelowo, no uwierzcie mi, że nie buduję już sklepów od dawna, bo są od tego ludzie, którzy to robią lepiej ode mnie. Tak samo jest z kreacjami, ja ich nie robię, ja po prostu obmyślam strategię już na późnym etapie, ale musiałem się tego wszystkiego nauczyć, żeby teraz móc tym zarządzać i to działa w ten sam sposób. Jeżeli ktoś do mnie pyta, Daniel, ja mam kasę, ja bym chciał zainwestować w agencję reklamową zamiast uczyć się adsów. Spoko.
Stary, a jak dostaniesz raport po miesiącu, to będziesz wiedział, czy to dobrze, czy to źle i co z tym zrobić? No nie, będziesz zdany na perspektywę osoby, która ci to sprzedała i tak naprawdę to, co ona ci powie, będziesz uważał za słuszne, może to z kimś skonsultujesz, ale też nie masz nigdy własnego światopoglądu. No bo nie mogę czegoś zdelegować tak w pełni, jeżeli jest jakiś nowy wątek czy temat, nie znając wszystkich rzeczy, jakie się tam wydarzył, bo później jak miałbym to zarządzać i to robić? Przynajmniej na tym etapie. No nie jestem jakimś wielkim przedsiębiorcą z kosmosu, jestem po prostu prostym chłopakiem, który chciał swego, wiedział, że musi się uczyć, nie jestem też jakiś super inteligentny, nie uważam się za jakąś super nadinteligentną osobę, po prostu za osobę, która jakby jak dostanie temat, to chce go dowieść do końca, chce się dowiedzieć maksymalną ilość rzeczy, która jest potrzebna do realizacji danego projektu i po prostu to robi. Jakby prosty proces. Na tym etapie nie ma już dla mnie, powiedzmy, problemów. W sensie są problemy, ale zawsze jest jakieś rozwiązanie. Gorsze, lepsze i nie snuję teorii, dopóki nie ma problemu, znajduję na niego rozwiązanie w postaci różnych zasobów, jakie są możliwe. Chodzi o to, że po prostu jeżeli jest jakiś problem i twój problem jest na poziomie ja się boję zacząć, no to zastanów się, czy, czy w ogóle to jest po prostu dla ciebie. Bo jeżeli ty się boisz zacząć, ale jak ty masz lat dwadzieścia, jesteś na studiach albo nie jesteś po szkole i chodzisz gdzieś do pracy i jeszcze mieszkasz na przykład z rodzicami, to ty nie masz de facto nic do stracenia. No bo co może się zdarzyć w najgorszej sytuacji? Wrócisz do pracy albo wrócisz do swoich zadań. I z twoją strefą komfortu na dzień dzisiejszy jest jakby, nie wiem, jakaś rzecz, którą wykonujesz i nie jesteś z niej zadowolony. Jeżeli chcesz ją zmienić, no to jeżeli nie podejmiesz tego ryzyka, no to nie wyjdzie. No przykro mi, jakkolwiek to brzmi, to tak po prostu jest. I to ryzyko każdy musi podjąć, to ryzyko na początku jest największe, więc no mówiąc wprost, zarobienie pierwszych pieniędzy jest najtrudniejsze, bo dopiero wtedy to, że ci ktoś mówi, że siedzisz z kimś w pokoju, kto zarabia i tak dalej, to jest fajnie. A dopóki ci nie wpadnie porządnie na konto z jakichś pierwszych działań, nawet nie poczujesz tego plusa, no to będzie cię będzie ciężko przekonać, więc fajnie jest dojść do jakiegoś pierwszego plusa, żeby poczuć, okej, to jest dla mnie, ja w to brnę, ja w to idę i czuję, że to będzie działało. Natomiast często jest tak, że ten etap do tego momentu jest najtrudniejszy i tutaj trzeba się uzbroić, więc taka y, moja nostalgia z dzisiejszego filmu, żeby po prostu podchodzić do wszystkich biznesów, które widzicie w internecie, do tego nawet co ja pokazuję, czyli e-commerce, czy do wszelkich innych biznesów, bo ja niczego nie neguję, nie jestem opiniotwórczy, po prostu podchodźcie do tego mądrze i jakby ta motywacja, ten gaz do działania jest zajebiście ważny, więc nawet jakby jeżeli kogoś motywują samochody, to niech ogląda samochody i ma wizję tego, że kiedyś sobie taki kupi. Jeżeli to jest, nie wiem, spędzanie czasu z rodziną, a nie w pracy, niech to będzie to. Jeżeli to będzie, nie wiem, dom, to niech to będzie dom. Jeżeli to będzie siedzenie w mieszkaniu na wynajmie, posiadanie dużej ilości luźnej gotówki, życie tak jak ci się podoba i robienie co chcesz w danym momencie, czy podróżowanie, to niech to tym będzie, jako jakiś tam cel finalny tego wydarzenia, ale nie jako nigdy cel sam w sobie. Czyli niech te pieniądze nie będą celem samym w sobie, tylko chęć tego całego procesu i tworzenia formy niczym kulturysta, który przygotowuje się na to, że okej, taka jest moja wizja na to, co ja chcę robić, ale mam świadomość tego, że to prawdopodobnie nie wydarzy się zbyt szybko i być na to gotowym, że może będę musiał wrócić do pracy, dorobić, może będę musiał cisnąć teraz na dwa etaty i wymówki typu, że no, ale ja pracuję i wracam, jestem zmęczony, no to przykro mi, no albo przyciskasz i wiem, że jedni mają łatwiej, inni mają trudniej i szczerze łatwiej mi jest jakby działać z kimś, kto ma dwadzieścia lat, jest bardzo zgrzany i jeszcze ambitny i w miarę kumaty, niż osobą, która ma czterdzieści lat, dwójkę dzieci i wyjazd jakiś co chwilę, tu jakieś wolne, tu coś w pracy i tak dalej, bo nie jest tak w stanie się zaangażować mocno, a tu chodzi głównie o zaangażowanie i dosłownie zlokinowanie, jak to się mówi, czyli zamknięcie się w temacie na jakiś dłuższy czas grindu. Trzeba mieć w to sobie, że okej, no ja muszę docisnąć. Jeżeli czasami, czasami są sytuacje, w których mamy nóż na gardle i w tych sytuacjach odnajdujemy się najlepiej. W sensie wtedy nagle się okazuje, że masz chęci, masz tą siłę. Jak trzeba, to zarwiesz Tydzień, dwa, nawet kilka miesięcy. Nieraz miałem sytuację, że pracowałem pół roku, osiem miesięcy po dwanaście godzin dziennie, coś odbijało na zdrowiu i nie uważam, że było mądre, ale było. Jakby czy osiągnąłem cel? Tak, bo go sobie założyłem. E, czy było wiele potknięć? Było. No jakby wiecie, ile ja przetestowałem produktów? Kilkaset. Mam cały folder na komputerze, gdzie już później przestałem wrzucać te produkty. Zapisywałem sobie każdy produkt, który testowałem. Mam ich kilkaset i z tego było kilkanaście, kilkadziesiąt bestsellerów, mniejszych, większych i tak dalej. Więc jakby jeżeli ktoś przetestował jeden i mu nie wyszło, albo przetestował dziesięć i mu nie wyszło, no to sorry, miało prawo ci nie wyjść. I tak jest z każdym biznesem. Jeżeli przetestowałeś reklamy tu, nie działają, ok, przetestuj tu i tu. Jeżeli taka forma reklamy nie zadziałała, spróbuj innej. Jeżeli taki biznes nie zadziałał, spróbuj innego. Musisz być gotowy na to, że chcesz robić biznes, a nie pracować dwie godziny dziennie z telefonu i mieć wizję, że ty, nie wiem, będziesz jeździł M cztery czy nie wiem, Porsche po pół roku działania. W sensie życzę ci tego, a jednocześnie trochę nie, bo chciałbym, żeby ten proces trwał i to szło schodkowo, a nie tak skakało. Pamiętajcie, że to, co szybko wzrasta, też szybko upada. To jest druga taka sprawa. Więc jakby ja się cieszę, że ta droga u mnie długo zajęła i miałem takie sytuacje, że już fajnie zarabiałem i spadało to naprawdę z powrotem no nisko, ale przez to była dywersyfikacja, przez to prowadzę kilka biznesów, przez to prowadzę różne odnogi, prowadzę biznesy z różnymi ludźmi, wiele sklepów, wiele jakby spraw typu importy, szkolenia i tak dalej, co mi daje pewną swobodę i jakby taką poczucie bezpieczeństwa i to jest mega fajne, ale do tego dochodziłem latami i pierwsze trzy lata nie były łatwe. Pierwsze pięć lat było takie bardzo jeszcze jakby lawirujące, to dalej nie było nic pewnego. Ale co jest istotne, nie bałbym się w tym momencie, gdyby wszystko runęło, bo wiem, że jeżeli bym chciał, oczywiście to bym zbudował to od nowa. Nie wiadomo, czy w takiej skali, czy w większej może, czy w mniejszej zupełnie. Ludzie mogą zabrać jakby oszczędności, zasoby, firmy i tak dalej, ale nigdy ci później nie zabiorą tego, co masz w głowie. Więc poprzez tą całą twoją przygodę, nawet jeżeli w perspektywie roku ci nie wyjdzie, zrobisz pół roku przerwy, później wrócisz do jakiegoś innego tematu, to ty masz bagaż doświadczeń, pierwszych kontaktów z klientami, faktury, rozliczanie, ty już wiesz, o co chodzi i dla ciebie później wszystko przychodzi dużo łatwiej, więc jakby te umiejętności pozwalają naprawdę na mega dużo spraw później pchać szybciej, rozumienia w ogóle, jak działa biznes, jak działa ten cały świat, więc jakby trzeba przerobić tych case'ów. Rzadko jest tak, że zabierasz się za coś, to od razu wychodzi. Ja nawet proponuję się nastawić na to, że ci w większości przypadków nie wyjdzie. Także słuchajcie, taka rozkmina na dzisiaj. Nie wpadajcie jakby w pułapki szybkich wizji. Jeżeli myślicie o poważnie o biznesie, to myślcie o tym w perspektywie miesięcy, czasami lat. Jeżeli się w to zaangażujecie, podejdziecie do tego w sposób chłonny do wiedzy, nie tylko z perspektywy danego tematu, ale około biznesowego, to gwarantuję Wam, że prędzej czy później wyjdzie Wam. Jeżeli Wam nawet nie wyjdzie w tej drodze i będą jakieś potknięcia, będziecie musieli z tego zrezygnować, to nabędziecie takie umiejętności, które pozwolą Wam w ogóle później w życiu nawet o awanse, lepsze pozycje, lepszą pracę, podwyżki i tak dalej. Także zostawiam Was z taką rozkminą. Dajcie znać, czy chcecie więcej takich materiałów, zostawcie suba, a my widzimy się jak co tydzień w kolejnym materiale.